Cześć, dzisiaj piąty odcineczek. Będziemy robić przedni układ kierowniczy razem z zawieszeniem. Tak jak widzicie tutaj na obrazku. W moim przypadku nie robię układu, gdzie koła będą się skręcały. Jest mi to potrzebne. Także robię wszystko na sztywniutko, sklejam. Wy jak najbardziej możecie robić, wtedy nie sklejacie elementów, tylko tak jak tutaj nagrzewacie sobie jakiś płaski śrubokręt, czy tam nożyk i przykładacie tutaj. Gdy robi się takie spłaszczenie, które nie pozwoli na to, żeby elementy wypadały. Ja już tutaj ze swojej strony przykleiłem siłowniki hamulcowe i posklejałem, mówię, nie będę tego robił na wizji. Kurczę, co chwilę to przekładam, <laughs> taki bałagan mi się zrobił, że nie wiem, gdzie co leży. Dobra, sprawdzimy tylko, czy uda mi się tutaj zamontować. No, uda mi się. Ok. Dobra, tu mamy jedną blokadę. Z drugiej strony mamy taką długą, bo to idzie do kolumny kierowniczej. Dobra, te elementy muszę przyschnąć. Co potrzebujemy? Potrzebujemy na chwileczkę całą naszą ramę.
Całą naszą ramę musimy położyć do góry kołami, więc sobie zabezpieczcie, żeby tutaj nie porysować silnika. I musimy tutaj zamocować resory. Dobra, czyli ten przychodzi z tej strony. Wcięcie i tu jest wpuścik. Ok. Jeszcze przychodzi taki element do tego stabilizatora. Malutki. Dobra, jedną stronę mamy gotową. Tak to wygląda po sklejeniu, widzicie? Tu musi być taka przestrzeń. Na to przychodzi ten element z takim półkolem w to miejsce.
Jak zawsze moja kamera świetnie pokazuje. Trzeba w coś porządniejszego zainwestować. Dobra. Spasowanie jak zawsze na wysokim poziomie. Miało dotykać amora i nie dotyka. No, widzicie, to powinno być tu bardziej w tą stronę, ale się nie da, więc zostawiamy tak jak jest. Trudno, nic nie zrobimy. I ostatni element, czyli nasz stabilizator. Czekajcie, bo coś tu się nie chce wpasować. Tu go mamy, tu go mamy, a tu nie.
Dobra, tak oto ten wariat przychodzi. To na razie możemy ramę odłożyć na bok, niech sobie to wszystko przysycha. Wracamy do układu kierowniczego. O, widzicie? Ten element musimy wsadzić tam to zagłębienie. Trochę ciaśniej. O. I tak to powinno pracować na skręconych, ale my chyba nie będziemy robić na skręconych. Miałem robić na sztywno. Dobra, wyciągniemy to na razie. O, tu przychodzi, moi drodzy, tutaj od spodu. Tylko żebym nie pomylił elementów. Czyli to przychodzi tu. Uchem do przodu. Dobra. Tu musicie uważać z klejem. Jak za dużo kleju dacie tutaj, to nie będzie wam się skręcało, także. A jak za mało, to spadnie. Dobra, przykleję, zaraz wracam. Dobra, jedziemy dalej. To się tutaj skleja. Sprawdzamy, czy się obraca. Jeśli ma się skręcać, to musi to chodzić w miarę bezproblemowo.
A po co świeczuszka? Świeczuszka będzie potrzebna do zgrzewania właśnie tego drążka, jak go już zamontujemy. Możecie wziąć sobie nożyk, jest z cienkiego materiału, więc szybko się nagrzeje. I mówię, tu przykładacie i będzie się to wszystko spłaszczać, tak? Żeby nie wyleciał ten element z tej oto dziurki. Czyli wkładacie to tutaj. Nie powiedziane, że z tej strony akurat. Wkładacie ten element tu i wtedy rozgrzanym nożykiem przykładacie z tej strony, żeby po prostu zrobił się taki grzybek. Dobra, pytanie, czy ja to dobrze włożyłem? Tak, dobrze włożyłem. Także ok, z jednej i z drugiej strony. Ja miałem to po prostu przykleić, ale jak już robię coś, to pokażę Wam, jak to o, jest zamontowany. Widzicie? To mniej więcej tak pracuje. Jak ruszycie jedno koło, to drugie z tamtej strony tak samo się przekosi. Chociaż ten drążek to jest tak giętki, że teoretycznie tu jest tak ciasno, że nie powinno wylecieć. Aczkolwiek lepiej to po prostu zrobić. No, nie wiem, czy to będzie tutaj tak widać. Może to być nożyk, może to być jakiś cienki śrubokręt. Co tam wam pod rękę wpadnie. Nie musi być do czerwoności. Przykładacie i nie do końca, tylko kawałek. Widzicie? I powstaje taki tutaj oto grzybek. Dzięki temu to nie wyleci. Nie możecie dolecieć do końca, bo przyklei wam się do drugiego materiału. Także musicie to zrobić na zasadzie grzybka, że musi być ogonek i musi być grzybek na górze.
Dobra, za słabo, jednak musi być mocniej. Dobra, spróbujemy. Dobra. Nie musi być super tam jakoś estetycznie, ale... A jest, dalej niech się tu ostro złapie. O. Widzicie, tu musi być taki grzybek zrobiony i wtedy macie pewność, że to nie wyleci. Układ pracuje. Pracuje, nic nie wyleci. W modelarstwie wszystko się przydaje, nawet świeczki. Dobra. Wracamy z powrotem do ramy. Musimy ten nasz układ tu zamocować w ryzach. To pasuje tylko w jednej pozycji, więc nie powinniście przekosić. O, widzicie, tutaj troszeczkę nożykiem wygrzebałem, bo nie było równo, także musicie uważać na to, bo formy nie są równe. Potem będzie to skakało tutaj na tym resorze. Dobra. Przyłożone, możecie sprawdzić, czy wskoczyło na swoje miejsce. Nie wskoczyło. I zostawiamy do wyschnięcia. W międzyczasie szybciutko przejdziemy do rozdziału 8. Tylko proti, bo nie będę tego specjalnie nagrywał, jako osobny odcineczek. Chodzi o składanie kół. W naszym przypadku my te koła mamy zrobić czarne, według instrukcji, według tego, co jest na obrazku. No ja też będę robił czarne, ale jeśli nie chcecie, macie możliwość zrobienia kół chromowanych, bo takie otrzymujecie od Od producenta. Ja już te dwa kółeczka sobie uszykowałem. Jaki jest myk? Jak sklejacie elementy chromowane, musicie ten chrom tutaj zedrzeć. Bierzecie sobie pilniczek, zdzieracie sobie tutaj tą warstwę, ta, która przylega jedna do drugiej, z jednej i z drugiej strony. Dopiero wtedy dajecie klej, bo te kleje, które są, nie łapią praktycznie w ogóle chromu. Także możecie się wkurzać, możecie sobie sklejać, a to nie będzie ze sobą się trzymać. Także musicie tu objechać pilniczkiem, gdzie sobie w ten sposób przyłożyć delikatnie. I tą całą warstwę chromu trzeba ściągnąć, aż będzie taki biały, matowy. To wtedy dojechaliście do warstwy właściwej i składacie ze sobą, tak? Niestety, możecie próbować cyjanoakrylem skleić i też nie powiedziane, że będzie łapać, nie? To jest taki... Jak ja też próbowałem kropelką, kropelka też mi się rozchodziła, pękała, po prostu ta farba jest tak śliska, że trzeba ją ściągnąć. To jest akurat przednia ośka. Druga rzecz, o której musicie pamiętać, to jest mocowane tutaj na osi. W środku też macie chrom. Także najlepiej, gdybyście sobie wzięli papierek ścierny, zróbcie roleczkę, wsadźcie do środka i objeżdżajcie dookoła, żeby ten chromik tam zjechał, bo też wam się to nie przyklei. Musicie to zrobić na jednym kółeczku i na drugim kółeczku, tak żeby w środku nie było tego chromu, bo to też nakładacie tutaj na tą stronę i musi się to przykleić, tak? Chociaż poczekajcie, żebym gafy nie walnął. A nie, dobra, tutaj nie musimy. Tu podejrzewam, że mamy jakiś korek na samym końcu. Tak, tu będzie korek na samym końcu, czyli nie. Zwracam honor. Źle powiedziałem. Środeczka tutaj nie wyjeżdżacie, nie jest potrzebny.
Tutaj na końcu, w tym miejscu, będzie przychodziło zabezpieczenie, żeby to kółko nie spadało. Na to przyjdzie pewnie taki grzybek, żeby to kółko nie spadało, to się będzie kręcić, nie? Czyli nie musicie tego. Bo w jednym modelu tak jak miałem, że chciałem zrobić na sztywno koła i właśnie to ściągałem i głupotę straszną bym powiedział. Także nie ściągamy jednak tego chromu z wewnątrz, ale z tej powierzchni tutaj łączonej musicie. To każdy element chromowany musicie obskrobać. Jak już felga przyschnie, wkładacie oponę i kółeczko macie gotowe. Potem tylko jest montaż we właściwym miejscu. No nie będę każdego kółeczka specjalnie nagrywał, wam tutaj wrzucał, bo strata waszego czasu i mojego, żeby to nagrywać. O, pardon. W tą stronę przychodzi, napisami oczywiście. Ktoś mnie zaraz nie poprawił. Tu mamy jakieś tam chińskie napisy. Dobrze, tak i wtedy montujemy. Co, tyle kochani w moim odcinku. Zapraszam Was na kolejny. Jak zawsze, jak to przyschnie, po prostu pomaluję poza anteną. I tyle. Dzięki, że oglądałeś. Jeśli Ci się podoba, chcesz kolejne odcineczki, zostaw lajka. Jeśli coś źle zrobiłem, zawsze możesz zostawić komentarz. Bardzo chętnie odpiszę na wszystkie. Tyle ode mnie. Trzymaj się ciepło. Cześć.